Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku przygód z Flotharem. Witam was z moją kopułą. Wow, to jest właśnie to chyba jakaś kopuła, nieważne. Dzisiaj pójdziemy sobie, właśnie wpadłem na pomysł, co będziemy dzisiaj robili, a jest to oczywiście... Już wam mówię, będziemy zdobywali do końca tą wieżę, bo ja ją tam zostawiłem, ale chciałbym zabić tego bossa. Mamy smite'a, mamy, jest, dobra, mamy jakieś enchanty po prostu, żeby były. Bo czemu by nie? I okej, zbroję jakąś musimy ogarnąć, obojętnie jaką w sumie. Dobra, weźmiemy sobie orkowy hełm. Tu powinien mieć jakieś orkowe buty. Tu, gdzie mam jeszcze jakąś... Jest, tu mam orkowe. Jeszcze nie mam chyba zbroi orkowej, szkoda. Fajnie by to się prezentowało wszystko, ale jak nie ma, to nie ma. Ale dobra, tak wyglądam i sobie jeszcze założę Gondorian Armor. Wow, dobra, naprawdę chestplate, nie armor. Ble. Nieważne. Co nam będzie dzisiaj potrzebne? Weźmiemy sobie na pewno pochodnie. Tylko gdzie ja mam pochodnie? Wow. Pochodnie, chodźcie tu, dobra. Weźmiemy sobie Diamond Pickaxe. Czy bierzemy, czy nie? W sumie co mi stamtąd może być potrzebne? W sumie nic. Weźmiemy sobie zwykły kill-off. W razie czego... Tutaj chyba odkładałem dokładnie pochodnie. Nie, nie odkładałem tutaj pochodni. Gdzie są pochodnie? Zginęły pochodnie. Poszukuję ich teraz. Weźmiemy sobie coś do jedzenia. Tutaj na przykład jeszcze to. Dobra, i teraz tylko pochodnie musimy znaleźć, bo ja gdzieś się położyłem. Tylko pytanie jest, gdzie? Pewnie wy już je widzieliście ze 3 razy. Ja oczywiście jestem ślepy i ich nie widzę. Jest, dobra, mam pochodnie. Tylko czy tyle mi pochodni starczy? Mam węgiel, więc mogę troszeczkę tych pochodni więcej zrobić. Czemu nie? Dobra, tak. I jakieś drewienko. Weźmiemy coś takiego. Opsa. I robimy pochodnie. Plum, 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 plum. Dobra, tyle na pewno nam starczy. Czy noc się robi? Chyba się robi noc, tak mi się coś wydaje. Dobra. Wyruszamy. Nie, nie ma nocy. Okej, mogę lecieć śmiało dalej. Ciu, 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 ciu. Tamta, wiecie, wieża, tamta na samym, na północy, w sumie, no, na północy. Nie, to nie jest na północy, dobra. Na zachodzie raczej, tak, bo będzie zachód. Czyli idziemy na zachód, po prostu tam jest północ, tam w tamtą stronę. Wow! Co to były za dźwięki jakichś ptaków? Dobra, o tą wieżę mi oczywiście chodziło. I dzisiaj ją będziemy próbowali zdobyć do końca. Mam super mieczyk. Mogę coś zjeść? Nie, nie mogę. Oh fuck. Dobra, jakiś gigantyczny spawn tego gówna. Tu powinno nic się nie spawnować. Bo pochodnie jest, pochodnie są, więc jest spoko. Tutaj nic nie mamy. Okej, i zaczynamy. Bossa chcę zabić tak samo, więc troszkę mi to zajmie chyba. Dun, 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 dun. Oh fuck.
He, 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 nikt się nie pojawił. Nikt się nie pojawił. Dobra. Tutaj nikt nie spadnie. Wolę tak, takie... O, wow, ale dostałem. Dobra. Czas na bitwę. Ale on strzela. Dobra. Wow, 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 ale lag. Znaczy lag, FPS-y spadły ostro. Dobra, o, pająk spadł. O, przepraszam. Jakoś tak dmuchnąłem chyba w mikrofon. Nie, cave spidery! Fuck, najbardziej znienawidzone gówna, jakie istnieją, serio. Tak tego nie lubię. O, marchewki. Spoko, przydadzą się. Jest cave spider, cave spider, byle żaden nie wypełzł jeszcze. Opsa, pięknie. Dosyć łatwo, jak widzicie, idzie. Myślę, że będzie trudniej. O, chleb, no na pewno chciałem to ze skrzynki takiej. Dobra, jeszcze mamy parę poziomów przed nami. Ej, wow, ile szkieletów, fuck. Ale one nawalają, ten bez głowy, ten bez tego. Co tu się dzieje? Zobaczcie, proszę państwa, strzelałem się w szkielety. Ja tutaj tylko jestem przypadkiem w sumie. Dobra. No fuck, chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. Jest, dobra. Pam, pam. A, bo to są dwa szkieletów, dlatego takich dużo się tu namnożyło. No kurde, jeszcze wyjazd, wyjazd, wyjazd. No jeszcze raz. Więcej, więcej, proszę, więcej. Dalej. No fuck! Skąd ich się tu tyle bierze? Serio? Ale przynajmniej dużo kości zdobędę i strzał. Przynajmniej w teorii. Dobra. Plum. Pochodnia. I wszędzie pochodnie są. Dobra, czy coś jeszcze będę chciał stąd? <laughs> Jak jestem podziurawiony. Zobaczcie na to, co to jest. A chwila, wezmę N. Aha, i ta tarcza, dobra. I tą tarczę też tracę. Weźmiemy tak. Muszę mieć pod ręką to wszystko. Fuck. Dobra, najpierw jednego musimy zabić. Żeby nie było... O, dobra, one się strzelają. Chyba pochodnią rzuciłem. Tak mi się wydaje. Co, już się załatwiłyście? Pieprzone szkielety? Ale dostał. Na papę. Ała! Nie, Cave Spider! Fuck. Dobra, dobra. Tutaj będziesz, gościu, tak? Okej, gdzieś idzie. Słyszę, jak uderzył o ziemię. No, tu jesteś. Fuck! Najgorsze gówno świata, chodź. Dobra, muszę jak najszybciej tam wejść i zablokować ten spawner. No nie, i tu są jeszcze, powiedzcie mi, że dwa tych pajączków pieprzonych. Dobra, jest, pięknie. Zablokowane są obydwa spawnery. O, Elemental Dust z tego leci. A do czegoś jest tam, wiem, że to jest potrzebne. Dobra, to są zwykłe pająki. To one tu są.
Niezbyt upierdliwe, chociaż też jeżeli wyskoczą w parę, to będą. Dobra, jest dobrze. Oh, fuck! Dobra, będą upierdliwe chyba. Okej, wy się tam bijcie wszyscy. Pochodni nie mam teraz, tak dopiero zauważyłem, że mam niezbyt dużą ilość pochodni. Okej. Dobra, skaczemy. Jak ninja. Dobra, muszę oszczędzać te pochodnie. Mam nadzieję, że się już nie będą tutaj spawnowały i takie oświetlenie wystarczy. Dobra. Czy tam jest boss? Chyba już boss jest. Zjem sobie truskaweczkę. Zobaczmy. No, chyba boss jest. Tak, boss jest. Jak ja mam go pokonać? Chwila. Chwila, chwila, chwila. Jak pokonać bossa? Właśnie, ja skrzynek! O kurde, on się zdenerwował! Fuck. Jest. Mam to, co chciałem. Łehehehe. Gnoju. Zapomniałem, że w ogóle skrzynki tu są. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. Nie mam strzał nawet, żeby cokolwiek mu zrobić. Battle Tower Golem. Dobra, jeżeli wezmę tak, tutaj sobie stanę. O, i będę ciebie tak bił. Zrobisz mi coś? Hehehe, chyba mi nic nie zrobisz. Dobra, będę sobie tu stał. Łe, hehe, golem! To się... Ej, dobra, przepraszam. No chodź, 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 chodź. Jesteś odporny pewnie na to wszystko. Czy nie? Niczym cię więcej nie mogę zabić, szkoda. To będę musiał cię bić tym, co mam. Chyba z niego też coś poleci, nie? Tak mi się wydaje. Coś powinno być dobrego. Ale dostał. Niech podejdzie sobie. O, dostał parę strzałów kolejnych. I tak powinniśmy go wykończyć. Ała, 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 ała. To bolało. Fuck, ale on bije. Dobra, chodź, chodź, chodź. Zaraz połowa życia mu spadnie, będzie dobrze. No, byle do połowy, nie? Ale, o, mi też spadło życie. Dobra, zjedzmy coś. I dalej, dalej się nawalajmy z nim. Dobra, jest połowa. No, teraz połowa. Pam, pam, pam. I teraz już mniejsza połowa, także powinno iść. Raz, dwa. Wieża zdobyta. Teraz przydałoby się ją jakoś wykorzystać, tylko że z tego co pamiętam, to jeżeli on się rozwala... Ła! Jeżeli rozwalamy wieżę, znaczy tego bossa, to wieża razem z nim się rozwala, także lipa jest troszeczkę.
Dobra, pach, pach, pach. Dobra, już, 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 sorry. Zobaczcie, chciałem już go zabić, nie cofając się, ale jednak przypomniałem sobie, że nie dam rady. No dalej, chodź, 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 chodź. Czyli wystarczy tylko tą wieżę zaatakować, znaczy spróbować otworzyć skrzynkę i to wystarczy. Dobra. No chodź, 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 chodź. Ciekawe, czy z niego X poleci. O! O fuck. Bo on mi za chwilę rozwali. Dobra, pójdę sobie do góry. I niech mi się życie zregeneruje. Fuck, już się noc robi. Szkoda. No tu mam jakąś dżunglę. Właśnie, w dżungli powinny być... Co to jest? No to pewnie wioska goblinów. O, żebym nie spadł. Okej, już chyba możemy go... Damy radę go zabić. O, 81. Czy mu się zdrowie regeneruje, czy coś? Takie jakieś odniosłem głupie, dziwne wrażenie. Dobra, spokój. On tu stoi, o! Nie, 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 nie. Fuck. Nie spłonę. Dokładnie, musimy poczekać sobie. Żeby on sam siebie nie rozwalił. Widzicie? 15. Tak jakby tracił zdrowie. Aż zobaczę. 108. <gasps> Jemu się zdrowie przywraca, kurde! Dalej, szybko. Nie mogę siebie uleczyć. Fuck! Niech to szlag. Dobra, 96. No i super. Czy będę mógł ręką myział teraz? Ja pierdzielę. Wyjazd, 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 wyjazd. Ja go muszę jak najszybciej zabić. Dobra, 76. Nie! Kurde. 15, no znowu. Oj, tu, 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 tu. Jakbym skoczył po jakiś miecz. Albo coś takiego. No tak to nie dam rady go ubić, nie wydaje mi się. Bo się widzicie, co chwilę leczy. Ja też... O, nie jestem nieśmiertelny. Dobra, z tamtej strony przyszedłem. Tylko jak tu skoczyć, żeby się nie zabić? Zombie. Opsa. Ile masz już? 106. Dobra. Poczekam, aż mi się życie zregeneruje i tyle. Kilofem go zabiję. Kamiennym. Na pewno zadziała. Dobra. Życie mi już się zregenerowało, a kilofem też powinno być jakieś obrażenie, z tego co pamiętam jest. Dobra. Może za dużych tych obrażeń nie ma, ale jakieś... Fuck! No nie! Oj, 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 oj. Ale się źle stało. Nie, nie dam rady go zabić teraz, moi drodzy państwo. Musimy wrócić po jakiś mieczyk.
Jakiś mieczyk. Tylko jak teraz mam wrócić? Nawet nie mam... Zrobiłbym coś takiego, że tu... O, mam, dobra, mam pomysł. Chyba. Mam nadzieję, że się uda, albo się po prostu zabiję i tyle. Dobra. Czemu ja w ogóle ze shiftem chodzę cały czas? A, żeby nie spaść. Dobra, już. Już ogarnąłem. Zobaczcie. To będzie mój genialny pomysł. Pewnie... Oh, fuck. Dobra, zobaczmy. Fuck! Nie udało mi się! <laughs> O Boże, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? A tam miałem jeszcze diaksy. Dobra, lecimy po to. Infinity Sword. To chyba kolej. Pora na ciebie. Lecimy. Dzida tam od razu. Żeby nic mnie nie atakowało. Naprawdę nie mam ochoty teraz z nikim walczyć. Nawet z tobą, zombie. Nawet z tobą. Proszę, odejdź. Odejdź. Nie chcę cię widzieć na oczy. Ja tu mam do załatwienia bossa. Z tego bossa, jak się wieża rozwala, to dużo klocków można znaleźć, także będę próbował właśnie to zrobić. Chwila, aha, to jest tu! Jak ja się tam dostanę? No wyjazd! Anubis! Fuck, nie, mój mieczyk. Nie. Dobra, muszę odnieść ten mieczyk. Dobra, jakoś muszę tam trafić, tylko że noc jest. Wiem, pójdę spać, ale i przedmioty mi znikną. O, to. W sumie nie mam pomysłu, co mogę zrobić w takiej sytuacji, ale za chwilę coś pewnie wymyślę. Coś trzeba będzie zrobić. Ten mieczyk. Czy ten mieczyk się przyda? W sumie na pewno by się przyda. Nie, to jeszcze nie pora, żeby założyć moje ciuchy maga. Moje obuwie maga. O nie, wszystko mi wypadło, szkoda. Dobra, idź spać i zobaczymy, jak będzie sytuacja rano wyglądała. Jakieś jedzonko, coś. Coś do jedzenia. Dobra, mam już. Mogę lecieć. Mam nadzieję, że tu nic mnie nie zaatakuje, naprawdę. Przynajmniej z takim czymś idę. Z takim przekonaniem, nie z takim czymś. Że Nitro, Creeper. Pająki? No was już miało nie być. Minotaury. Pieprzone. Dobra, spokojnie. Dam radę. Hopsa, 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 sa. O, to jest moja farma kaktusów. Pięknie, pięknie. O nie, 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 nie. Musimy jakoś to wszystko poomijać. No tu mamy znowu te główienka. Okej. Czy będą tam moje przedmioty? Zaraz się przekonamy.
Kurde, nawet jeżeli bym... Raz, dwa, trzecie piętro. Trzecie piętro. Jest. Marchewka. Okej, pajęczyna. Dobra, jak tam wejść? Jak tam wejść? Szybko, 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 szybko myśl. Jest, są przedmioty, są tam, czekają na mnie. Dobra, mam pomysł. Piasek. Najlepszy przyjaciel człowieka. Piasku, czy ty mi pomożesz? Musisz mi pomóc. Slajma słyszę. No i on się chyba zbliża gdzieś. Nie, nie zbliża się, dobra. Jest okej. Slajmy się nie zbliżają do mnie. Dobra, muszę mieć troszeczkę więcej tego piasku, żeby nie było, że mi go zabraknie, bo to by był fail. Chociaż tyle na pewno starczy. Dobra, jedziemy, jedziemy. Moje przedmioty, hopsa. I lecimy po przedmioty moje. Lecimy. Czy nam się uda dzisiaj zabić bossa, czy jednak wyjdziemy stamtąd pokonani? Jej! Przedmioty! Przedmioty. Ach. Chodźcie, gdzie są? No. Tu moja zbroja i tutaj reszta. Zakładamy. Tak i lecimy. Tu, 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 tu. Okej, na górę teraz. Tu już nie powinno się nic spawnować, nie? Tak mi się wydaje. No, jeżeli wszystko, prawie wszystko zabiję, to powinno być ok. Tylko, aha, bo on jest piętro niżej teraz, także muszę uważać, żeby nie było lipy. Mam nadzieję, że on sobie całego zdrowia nie przywrócił, bo to będzie męczące. Okej, jeszcze na to piętro mogę wejść. Na to też. Gdzie on jest? Okej, stoi. Tu, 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 tu. Ej, golemie. Ej! Hehehe, dobra, zaczynamy akcję. Dobra. Oh fuck. Spadł na dół. Nie to, żebym rozpaczał. Jest. Mam te przedmioty. Dobra, muszę zejść także na dół. Nie ma sprawy, golem. Nie ma sprawy. Dosyć szybko idzie z tego, co widzę. O, ładnie. Na jedno takie combo. Wow, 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 wow. Spokój, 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 spokój. O, ładnie, ładnie. Ale mu to życie spada szybko. Tylko muszę oszczędzać miecz właśnie. Bo cały czas naciskałem i bardzo, bardzo szybko ten miecz mi się kończy. Musimy właśnie, widzicie? Bo jeżeli będę tak naciskał, to mi bardzo dużo... No bardzo dużo miecza mi ucieknie. Nie, nie wiem w ogóle, co ja powiedziałem teraz. No. 12 diaksów! Jestem OP. Fuck. Wszystko się wali.
Jej! A dużo klocków. Fuck, tylko nie! O właśnie, o tym mówiłem. Dobra, poczekam sobie, aż wszystko się rozwali. Hopsa, hopsa. I sobie po prostu tutaj przyjdę i wszystko zbiorę. Kurde. Dobra, dobra, dobra. Hopsa. Jeszcze coś? Jeszcze coś tu będzie? <laughs> Spawner nadal je widać, chociaż ich już nie ma. Okej, chyba już koniec rozwalania wieży. Wezmę sobie to wszystko, bo to mi się może przydać. Jakoś można by było to zamienić na spawner. Co tu mamy właśnie? Zombie i szkielety. Też szkielety tam mam. Niby zombie mam. Pająki. Wszystkie potwory takie, które są potrzebne. Zobaczmy, co zyskałem. No troszeczkę fajnych rzeczy zyskałem. Tylko że teraz bym musiał jakoś to przebudować wszystko. Zobaczmy, jak to wygląda z tej strony. No taka malutka wieża się po prostu zrobiła i tyle. Nie wiem, czy to przebudować, czy nie. Bo niby mam chwilę, ale one i tak, aha, będą. Czyli wszystko powinno być ok. Powiem wam. Bo one się od razu będą spawnowały, nie będę musiał latać z góry na dół. Także wydaje mi się, że w następnym odcinku po prostu sobie to przebudujemy. I będzie ok. Będziemy mieli ok spawner. Nie ten ze szkieletami, tylko tu będziemy mieli naprawdę wybór tych potworków i tak dalej, i tak dalej. Także co? Będzie co robić w następnym odcinku. Ja teraz wracam do domku rozmnożyć krówki może. Ale jakieś przedmioty zyskałem. O, poziom, jak widzicie, wbiłem. Szkoda, że mi trochę tego miecza. Miał ten miecz być na co innego, a wyszło jak zwykle, czyli po prostu... Oh, fuck. Dobra, harpia. No, ciebie to już mogę zabijać. Bez problemu. Nie wiem w ogóle, po co ty się na mnie rzucałaś, ale spoko. <laughs> Twój błąd. Już go więcej nie popełnisz. Łehehehe, łehehehe, łehehehe. Dobra, lecimy do domku. Lecimy, bo już się ściemnia chyba nawet. Teraz krówki! Gdzie jesteście, moje drogie krówki? Dobra, plum. Tu mam skrzynkę. Ojku, ona jest już zapełniona. A nie, ten mieczyk będzie mi potrzebny. Tutaj troszeczkę pewnie coś upchniemy. Nic nie upchniemy. Tutaj może coś upchnę. Dobra, i jeszcze tu. O, tutaj mam miejsce z tego, co wiem. Także wszystko upchniemy. Mam 12 diaksów, także mogę szaleć. Bardzo szaleć. Dobra, poszukajmy jedzonka. Gdzie ja to jedzonko chyba tutaj zostawiłem? Dokładnie tak. Chodźcie, chodźcie, moje krówki.
Dobra, ile was tam jest? O, jeszcze jedna krówka biedna. Chyba ty. Dokładnie. I mamy 4 duże krówki, tak? 4 duże. Dobra. Jeszcze was oszczędzę, chociaż... Nie, oszczędzę was. Następnym razem was po prostu <laughs> pozabijam. Tak na pocieszenie wam powiem. Jej! O, coś tak szybko biegałem. Nie, to po prostu sprint i tyle. Dobra, co tu mogę jeszcze zrobić? Chyba nic już. O, nie, zobaczcie. O to mi chodziło. Tu mam jeszcze do przetopienia parę rzeczy. Trzeba będzie to zrobić. I 14 stejków. Tutaj chyba one były. Dokładnie 34 jedzenia mam pod dostatkiem. Zobaczmy, co możemy zrobić. Tin. Tin, tin, tin. <laughs> Crafting, Elemental Tinkerer, Elemental Guardian. O, Stink, tin ingot. Stink. Jak zrobić ten stink? Żądełko. No. Aha, smelting. Crafting. Block of tin. No ale co mogę z ciebie zrobić? Nie mogę. Nie mogę nic zrobić. Liquid tin. Pewnie po prostu to mi do czegoś jest tam potrzebne. Wow! Z liści. Steel leaf, sword, looting 2. Steel leaf, jak pozyskać ciebie? To są pewnie jakieś... Mam chyba takie liście nawet. Albo i nie mam, albo im się wydaje. Ale wydaje mi się, że mam. Chwila. Tutaj nie. Coś mi się... Albo po prostu wcześniej widziałem te liście. Tutaj nie, bo to jest nowa skrzynka. Nie. Nie, musiałem się pewnie przewidzieć. Ale dobra, ja się z wami żegnam, zapraszam was na kolejny odcinek przygód z Flotharem. Trzymajcie się. Cześć!